Chuj, dalej. MSKR to są, tak? M, waypoint, R.
Ej, ej. Otres, słuchaj tego.
Kto to jest?
Tają, nie znasz tego imbecyla?
A, dobra. Znałem tego, <laughs> dobra. Jest tam otwarte jeszcze?
Ta.
Ej, bo ich nie ma teraz. Tepać do ciebie może?
To musisz wyjść z kuba. Tepaj. Ja schodzę na dół.
Wychodzę, wychodzę.
Co robicie, panowie?
Poczekaj chwilę.
Podbijamy MSKR.
Przy...
Podbijacie?
Bazę.
Nie mogę na terenie czyjejś gildii. Dobra.
Kurwa.
A, bo mnie
Teraz już mogę. Kurwa, nie mogę. Wyjebało mnie z serwera.
Podbiłeś!
Jesteś tam?
Podbiłeś, podbiłeś, podbiłeś ich!
Stój tam.
Podbiłeś ich! Nie, nie mają gildii.
Jestem tu. Widzę ich na dole. Chodź tu na dół.
Nie mają, nie mają, nie mają. Wchodzę. Farmera muszę przekopać, kurwa, jednego.
Bek malagi jebany. Dopierdolę kiepa. Dobra, zdechł.
A nagrywałeś to?
<clears throat> Oho.
Będą to wody, jakby by chcieli.
Defoksik jakiś. Dojeżdżam drugiego. Chodź tu.
Ja już się wkopuję, wkopuję się. Nie, a nie, bo ty jesteś podczas PvP. Wkopuję się, wkopuję.
Dojeżdżam kiepa. On próbuje murować.
Patrz, jak się tam dostał, XD. Jajko mam chyba. W jajku jestem.
Nie mam jajka już. Oni są już podbici.
Dobrze, ale chodzi o to, że ten. Żebym gdzie było jajko.
To chyba więcej typa jest.
Nie, nie ma. Nie tepnij nikogo, kurwa.
Tylko defoksik?
Tak, defoksik tylko. Kurwa, ja coś trafiłem, jakiegoś boyfarmera albo chuj wie co. Bo się przekopuję przez... Ale tu mieli tego, obca najebane. Ja już się tam wkopuję. Wytrzymasz jeszcze chwilę? Wytrzymasz, nie?
No kurwa, mogłeś wejść kurwa przy żółwia głąbie.
Już jestem.
Ja refilki sobie jem. No skacz kurwa do mnie.
Już się wkopuję, ostatnie dwa klocki.
Ty po dwa koksy zjadł, ja zjadłem refila. Dwa. Perły cyka. Spanikował, wycykał dwie perły. Koksa zjadł ostatnio, banią poszła. O, to zostaw mi go, już możesz stąd wyjść. Ja go zajebię.
Dobra.
Czekaj, odejdź, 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 kurwa.
Idź, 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 idź. Na lewo jest, kurwa, co ty robisz?
Najebałem się.
Lepiesz go? Dobra, ładnie.
Mhm.
Refile za darmo, 8 refili, spoko. Kilofy, spoko.
On nie ma koksów, zostaw mi go. Nie ma koksów, on może już umierać.
Widzisz, otres, jak to się dojeżdża te gildie stylorskie. Refila wpierdala. No bo koksa ostatnio zjadł, nie wiem już. Teraz chyba ostatni koks był. Nie, refila. Nie.
Ale ładna gildia, ładna.
Pierdala. Daję. Zostaw mi go. Otres, nie wchodź tam, bo on będzie chciał spalić itemy. Pali itemy, pali itemy, pali itemy, szybko, szybko, otres, wylej wodę, wylej wodę. Kurwa.
Kurwa.
Za późno. Spalił chuj itemów.
Znaczy jak go zabiłeś, to pewnie został z niego.